To, co stało się z Beatą Klimek, pozostaje wciąż niewyjaśnione, a jej zniknięcie jest tajemnicą, która wstrząsnęła nie tylko rodziną, ale i całym społeczeństwem. Jej siostrzenica Ola Klimek w poruszającym apelu mówi o strachu, niepewności i nadziei, które towarzyszą jej rodzinie od dnia, w którym Beata zniknęła. Wciąż czekają na odpowiedzi, na jakiekolwiek informacje, które mogłyby wyjaśnić, co się stało. Słowa „nie martw się, ciociu, nie poddamy się nigdy” stają się nie tylko wyrazem tęsknoty, ale i niezłomnej woli, by nie zapomnieć o Beacie, nie poddać się i walczyć o jej prawdę. To deklaracja, że jej rodzina nie zamierza zapomnieć o tym, co się wydarzyło i będzie dążyć do rozwiązania tej tragedii. W tej niepewności, w tym zawieszeniu nie ma miejsca na rezygnację. Z pomocą społeczeństwa, jak apeluje Ola, każda informacja może być kluczowa, aby odnaleźć odpowiedzi i przywrócić spokój rodzinie, która wciąż żyje w nadziei. Beata Klimek była kochającą matką, która całym sercem poświęcała się rodzinie. Jej zniknięcie 7 października 2024 roku wstrząsnęło wszystkimi, którzy ją znali. Choć jej życie rodzinne było pełne trudności, w tym napiętych relacji z mężem, Beata była osobą silną i oddaną swoim dzieciom. Jej zniknięcie pozostawiło pustkę, która jest odczuwana przez wszystkich, a zwłaszcza przez jej dzieci, które wkrótce przystąpią do pierwszej komunii. Ich pytania o matkę, czy dzwoniłaś, ciociu, łamią serce i przypominają, jak ważna była w ich życiu. Apel siostrzenicy o pomoc w rozwiązaniu tej sprawy jest nie tylko wołaniem o sprawiedliwość, ale także o nadzieję. Każda osoba, która posiada jakiekolwiek informacje, może przyczynić się do rozwikłania tej zagadki i pomóc przywrócić porządek w życiu rodziny Klimek. Śledztwo w tej sprawie trwa, a śmierć milczenia jest wciąż obecna. To, co się stało z Beatą, musi zostać wyjaśnione. A siła rodziny, która nie poddaje się, jest dowodem na to, że miłość i pamięć o Beacie będą trwać, aż do chwili, kiedy prawda wyjdzie na jaw.